Jutro już wracacie do szkoły, tak? To chodź, spakujemy ci plecak.
No to potrzebne będą książki.
Książki, ale absolutnie nie będziesz dźwigać. Kupiliśmy ci z tatą iPada i tu masz wszystkie książki, zeszyty, nawet jakieś gry, jak będziesz chciała.
Mamo, a mogę mieć iPada do szkoły?
Co?
No bo te książki takie ciężkie, będę miała krzywe plecy.
Ojciec dźwigał, ja dźwigałam i żyjemy. Się nie garb tyle, to będziesz mieć proste plecy. Jakby ci się nudziło na przerwach, to tu ci wkładam do plecaczka Labubu, zrobisz sobie unboxing z koleżankami.
A mogę wziąć do szkoły kauczuka?
Kauczuka? Chyba żeby sobie oko wybić.
Nie no!
Się skup w szkole na nauce, a nie pierdołami się będziesz zajmować. I na drugie śniadanie masz owocowego bowla, taką szyszkę, edycję Labubu ci kupiłam i trochę maczy. Pamiętaj, żeby pić, żeby się nie odwodnić.
Mamo, a dasz mi pięć złotych na drożdżówkę?
Sobie to się już naprawdę w dupie poprzewracało.
No to co mam jeść?
Masz tu kanapkę z szynką, jedz i nie marudź.
Z szynką, ale ja nie jem mięsa.
Ja ci dam nie jem mięsa. Witaminy to